Jeden. Widzowie, jest już. I teraz się zaczyna. Uciekam z więzienia na Brookhaven R P. Yy, odcinek, yy, część czwarta. Bo, bo właśnie pewnie widzieliście, że wrzuciłem sezon pierwszy, bo to będzie też podzielone na sezony. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, jakie było zakończenie, to, to moja mama się przewróciła i potem ją zawiozłem do szpitala. Nie no, na, tam nie było tak pokazane, ale, ale to już się zaczyna po tym, jak ją zawiozłem. Także lecimy. Mamo, kiedy wyzdrowiejesz?
No, no zaraz.
No. Panie doktorze, kiedy pan tu przyjdzie? A, dobra, to będzie pani doktor. No, może ją pani uleczyć?
Y, Dobrze. Już uleczona jesteś.
O, dobra. Ej, czekaj, jest tu jakiś bandaż?
Y,
A tylko... Dobra, to już możemy iść.
muszę tak, na łóżku.
Dobra. E, a pani, pani, a może pani powiedzieć tej policji, żeby mnie nie szukali, bo, no bo za nic mnie zamknęli w tym więzieniu.
Co?
Co ja takiego niby zrobiłem?
Dobrze, to pójdę.
Albo zawoła, albo niech pani zawoła prezydenta.
Okej.
Niech pani pójdzie do biura prezydenta, tylko niech się pani przebierze normalnie. Dobrze?
Okej.
Mamo, chodź. Idziemy.
Już.
Idziemy do domu. A co jak prezydent kazał policji to zrobić?
Nie, bo ja... Dzień dobry.
I co? I co? I, i co prezydent powiedział? Powiedział, że się kazał to policji zrobić. Dobra, ja nie wiem jak to.
Idę. Dobrze?
A, dobra. To idziemy do domu. A tak w ogóle to mam nadzieję, że na mnie... Gdzie jest? Prezydent tam jest w tym budynku chyba. Albo...
Chodź.
Albo do domu prezydenta.
Jutro pani
Szybko. Dobra, niestety musimy uciekać. O, jakaś pani tu idzie.
Czekaj.
No dzień dobry, dzień dobry. Co pani chce?
Lepiej.
Yy, nie wiem. Aha, no to idę.
Ej, jaka baba?
No, co? Co chcesz?
Co ona napisała?
I... Hej? Co ona chce ode mnie? Hej, my tu odcinek nagrywamy.
E, my nagrywamy odcinek. Chcesz z nami? E,
Ale ona nie jest z Polski, dobra.
e.
Dobra, dobra. Ee. No i właśnie nam prawie zepsuła odcinek.
Napisz po angielsku.
Dobra, gdzie jest nasz dom?
No tu. Widzisz mnie.
No. Dobra, idziemy.
Już pani powiedziała i ty idziemy dzwoneć. Też.
Ej, a drzwi to co?
No już zamykam.
Dobra, będziemy musieli się tu ukryć.
Tu. Nie tu.
Gdzie się kryjemy? Oni nas tu zaraz znajdą.
Patrz tu.
Gdzie? A tu.
W łazience patrz tu.
A co jak się... A co jeśli ta pani doktor była... Była na przykład policjantem?
E, nie, synku.
A teraz przychodzi pani, pani policjantka. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Dobra, może się tu ukryje, gdzie by się tu ukryć? W wannie może. A nie, w wannie nie. Za kwiatem nie, to mnie zauważy. Bo, bo ci policjanci nas tu zaraz znajdą. Może na balkonie się ukryjemy. Otworzysz balkon?
Otwórz.
Ale nie, on jest zamknięty, weź mi otwórz, mamo. Dobra, tu będziemy musieli sobie zrobić bazę. Dobra, co tu robimy? Albo lasery, szukamy laserów, dobra?
Okej.
Musimy się zabezpieczyć przed policjantką. Albo, albo przyjdzie, albo przyjdzie szef. Dobra, tutaj mamy bronię. Gdzie je powiesimy? O, albo tu je powiesimy. Nie, tak nie. O, tak. Tutaj będą... Nie, nie, jednak nie. Jak te tu bronię powiesić? O kurde. Jak te... No. Dobra, mogą tak być.
Jak, jako
Tutaj mamy bronię.
Jaki może być?
Jeszcze tutaj co nam będzie potrzebne? Hmm. Jeszcze lasery. Gdzie są lasery? Hmm.
Gdzie by mogły być lasery? O, tu. O, takie wielkie. Jak, jak, jakie one są? Dobra, mogą być. Kiedy, mam nadzieję, że mam nadzieję, że to nie będzie szef. Będziemy musieli się bronić przed tą mocną panią.
A ja tak.
Pewnie tu przyjdzie jakaś mocna policjantka. No, pewnie będzie tu jakaś wielka i napakowana policjantka. Albo nie będzie, będzie wyglądała y, nienapakowana, ale będzie bardzo mocna. Także musimy się mocno zabezpieczyć. Ona już idzie, szybko. A my jeszcze nawet się nie zabezpieczyliśmy do końca. Otwórz mi balkon. Mamo, otwórz balkon! Ona tu idzie!
Nie, nie.
No, ale muszę dać lasery. No szybko, otwórz balkon! Ona tu już jest! Otwórz, no! Szybko, szybko, musimy dać lasery, żeby się przed nią obronić. To będzie walka z bossem. Choć pewnie one...
No synku, nie zasuwaj.
Ja nie zasuwam.
No zasuwaj.
Dobra, szybko lasery. My możemy przez nie przechodzić, ale ona nie. Dobra, jeszcze co tu damy? Ona... Ona zaraz drzwi... Ona nie może nam drzwi rozwalić. To pewnie ta policjantka. Ona strzela! Mamo! Musimy się obronić, ona tu zaraz wejdzie. Dobra, tutaj lasery. Gdzie ona? Gdzie ona jest? Nie ma jej tu. Gdzie ta policjantka? Bo jej tu nie ma nigdzie. Hmm, gdzie ona może być? Albo jest przy innym wejściu może. Mamo!
No.
Mus- musimy się tam zabezpieczyć. Weź tam zabezpiecz. Ja tutaj zabezpieczę, okej?
Tak wiem.
No, tam na górze, ja tutaj będę. Dajmy tu na przykład to. O, jakie... Dobra, damy tu gaz knapa. <laughs> Tu, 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 tu. Dobra, tu będzie...
Ja wiem.
O.
Może ktoś tam jest.
Obok drzwiach damy gaz katnapa. Jestem na szczęście na niego odporny, bo sobie dałem tam odporność na ten gaz. Nie widzę przez to, ale, ale mogę z daleka zostawić.
O, pewnie kogoś tu zastrzeliła. Bo pewnie ktoś ją bił.
Alan, czy ty kogoś puściłeś tu?
Mamo, jak to kogoś wpuściłem? Mamo, gdzie ty jesteś?
Na górze.
Nie macie tu. Dobra, te lasery będą wykrywać. Chodź ciebie, chodź ciebie, mamo.
Boże!
Co?
Boże, nie do tego domu.
Kiedy ta policja... Kiedy ta... Kiedy ta policjantka tu przyjdzie?
Nie, nie, nie do tego domu. Chciałam, a nie do tego, Boże!
Ona tu zaraz przyjdzie.
A teraz przyszła ciocia.
Alicja! Nie psuj mi odcinka. Dobra, tą walkę wam pokażemy. Chyba że wam pokażemy w następnym odcinku. Ona już tu idzie. Szybko kryjemy się! Ciocia? Ej, ale... A tak. Nie mam jak cię wpuścić, bo nie jesteś odporna na gaz katnapa. Albo jesteś?
Dziękuję bardzo.
No.
Proszę.
Gdzie jest mama? Ej, a widziałaś tam tą, tam, ta, taką wielką policjantkę, która chce nas pokonać?
No widziałam, a coś mam.
Bo my myśleliśmy, że to będzie jakaś wielka policjantka, ale pewnie...
Coś wam dam.
Dobra.
Bukiet dla twojej mamy.
Na szczęście, gdy ona przejdzie przez lasery, to, to ją wykryje.
Poczekaj.
No, a kiedy ona tu przyjdzie?
No powiedziała i nie przyjdzie. No odbierz ode mnie bukiet. I jeszcze mam dla was.
Tak naprawdę to jednak przyjdzie niestety. No nie no. No.
Proszę, macie,
O, mogę sobie zmienić kolor kwiatów. Dobra, to ja chcę taki.
macie, co chcecie.
Dobra.
A jutro, że
Chodź tu, choć pewnie ona tu zaraz przyjdzie. Ciocia.
co?
Ty się ukryj w, w swoim domu, dobra? Bo, bo...
A, a, ja, a ktoś mi, y, jakaś policjantka do mnie się włamała i tak y, się, y,
I, i cię chciała zastrzelić?
no.
Dobra, to ty się lepiej ukryj gdzie indziej.
Ja tu się sprowadziłam do was.
Dobra. Ta policjantka tu pewnie zaraz przyjdzie i nas będzie chciała rozwalić.
I, a nie, nie w ogóle, bo, bo powiedziała, że jak ciocia przyjdzie na noc, to ona nie przyjdzie.
W ogóle.
Ale nie, ty się lepiej ukryj, wiesz?
No tu.
Bo, bo, bo ona na ciebie też poluje. A ja jestem mocniejszy, bo... Czekaj.
Ja tu będę,
Dobra, musimy się przygotować. Gdy ona tu przyjdzie, to będziemy z nią walczyć, ale najpierw się przygotujemy.
synku, ja idę do cioci.
Ale tą walkę wam pokażemy w następnym odcinku, bo ona będzie mocna. Także musimy się tylko przygotować. Dobra. Weźmy sobie jakieś bronie.
Ja będę z ciocią najlepiej.
Dobra. To.
Idziemy spać.
To.
My idziemy z ciocią spać.
Dobra, ja tu się przygotuję tylko. Ona tu pewnie jutro przyjdzie, bo, bo jeszcze nie znalazła naszego domu.
No, a jak do was przyszłam, to widziałam jakąś babę.
Dobra. Dobra, będziemy musieli uważać na nią, bo ona tu zaraz przyjdzie. Dobra. Dobra, to ty idź tu spać. Gdzie? A, tam jest łóżko, zapomniałam.
Alan, bo mi zrobisz? Ja też spała.
Dobra.
Ja nie mogę spać.
Dobra, tą walkę wam pokażemy w następnym odcinku, także pa.